Witam, test gazu stoper dwa. Gaz pieprzowy piana sześćdziesiąt trzy mililitry. Data ważności jest to Experience date, e, listopad dwa tysiące dwudziesty piąty rok. No jak widzimy, dysza jak w Red Pepper, bądź też O C pięć tysięcy, tylko że w formie środek w formie piany. Brak danych odnośnie stężenia, jeżeli chodzi o to. Produkcja wiadomo, K K S Niemcy. Eee, co tutaj dużo, co jeszcze mogę powiedzieć? Instrukcja. Tak jak mówię, brak danych odnośnie stężenia. Ile to ma jednostek Scoville, eee, jaki ma stężenie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No cóż, jak widzimy, taka to klapka chytra. Hop, hop. Odległość od drzewa półtorej metra. Zobaczymy, jak to fruwa. Bo R S G piana, no to dosyć ciekawie fruwało, ale to nie wiadomo jak, zobaczymy zaraz. Raz, dwa i trzy. Oj, ale cienki. Mimo że miałem go w kieszeni, ale jak widzimy, bardzo cienko, bardzo cienko. Słaby to środek. Bardzo słaby. Już zaczyna zwiewać. Pomimo że to jest piana, to bardzo mocno go czuć. Jak na pianę to czuć bardzo mocno. Niestety. Jak widzimy, trochę zacheftało tutaj jeszcze podłoża. No, jak widzimy, powoli taki glucik schodzi. Ale tak jak mówię, jak na pianę to bardzo mocno go czuć. Cóż. E, dzięki za uwagę, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, trzymajcie się.